Witam serdecznie. Dzisiaj gościem naszego serwisu jest pani Jolanta Kosińska, naczelnik Wydziału Oświaty, Zdrowia, Kultury i Sportu Urzędu Miasta w Rawie Mazowieckiej. Witam serdecznie panią.
Witam, dzień dobry.
Proszę mi powiedzieć, zbliżają się święta Bożego Narodzenia. Jakie atrakcje czekają mieszkańców, no i oczywiście tych naszych najmłodszych w Rawie Mazowieckiej?
Powiem o najmłodszych. Słuchajcie, drogie dzieci, 2 grudnia, najbliższą niedzielę, Mikołaj sunie saniami Rawy ulicami. Zapraszamy wszystkie dzieci o godzinie 13 przed Miejski Dom Kultury. W Rawie Mazowieckiej oczywiście. Atrakcji będzie bardzo dużo. Zagroda Świętego Mikołaja. Mikołaj w swojej zagrodzie, Mikołajowi w swojej zagrodzie będą towarzyszyły elfy, renifery, prawdziwe renifery oswojone, piękne czerwono-złote sanie, prześliczny czerwony domek ukryty w choinkach. W tej zagrodzie będziemy mogli zrobić sobie zdjęcie ze Świętym Mikołajem.
Czyli każdy będzie miał okazję usiąść prawdziwemu świętemu Mikołajowi na kolanach, tak?
Tak, oczywiście. Każde dziecko będzie mogło to zrobić.
I powiedzieć mu, jakie marzenia chce, żeby Mikołaj zrealizował na święta.
Tak, powiedzieć, jakie ma marzenia i oczywiście każde dziecko musi być tego dnia bardzo grzeczne, bo Mikołaj wszystko widzi i wszystko wie.
Żeby czasem się rózga nie trafiła.
No też tak może się zdarzyć, chociaż mam nadzieję, że nie. Obiecywałam Mikołajowi i tłumaczyłam, zapraszając go do nas, że wszystkie dzieci w Rawie Mazowieckiej są bardzo, bardzo grzeczne.
Dzieci w Rawie Mazowieckiej grzeczne. Mikołaj przyjeżdża z daleka do nas?
Tak, z Zakopanego, z gór. Mikołaj przyjeżdża z daleka. Ponadto będą jeszcze inne atrakcje. Liczne zabawy i konkursy w wykonaniu aktorów Teatru Ulicznego z Krakowa. Aktorzy ci będą na szczudłach. I na zakończenie swojego występu obejrzymy wspaniałe widowisko plenerowe Gral. A potem o godzinie 16 na scenie Miejskiego Domu Kultury wszystkie dzieci będą miały okazję obejrzeć bajkę grudniową Jemiołuszek Świąteczny Duszek. Ta bajka zakończy się około godziny 17 i wtedy wszystkie dzieci i wszystkich zapraszamy przed Miejski Dom Kultury, gdzie wspólnie rozświetlimy świąteczną choinkę.
Proszę powiedzieć więcej na temat tej choinki, bo wiem, że to jest zjawisko dość interesujące. Choinka, iluminacja, tak?
Tak, ale to będzie niespodzianka, nic nie mogę powiedzieć. Koniecznie musicie wszyscy Państwo przyjść ze swoimi dziećmi. Zapraszamy.
Zapraszamy serdecznie, ale jeszcze tutaj parę słów. Jest to, można powiedzieć, kontynuacja już imprez właśnie dla najmłodszych w naszym mieście. Czyli nie jest to pierwsza impreza, ani ostatnia, prawda?
Myślę, że tak. To jest kontynuacja imprezy dla właśnie najmłodszych mieszkańców miasta. Zawsze we wrześniu mamy taką imprezę Witaj Przedszkolaku, gdzie witamy wszystkich najmłodszych przedszkolaków w przedszkolach i tych, którzy już chodzą do przedszkola. I to jest kontynuacja i myślę, że mamy pomysł na następną imprezę w tle z lodowiskiem, bo mamy oczywiście przy pływalni Rawskiej lodowisko, więc tam planujemy następną imprezę Ale to już w miesiącu styczniu, lutym.
Czyli wtedy zdradzimy szczegóły kolejnej imprezy. Póki co zapraszamy na te 2 grudnia, tak?
Tak.
Na Świętego Mikołaja.
Mikołaj sunie saniami, Rawy ulicami. 2 grudnia o godzinie 13 przed Miejskim Domem Kultury. Serdecznie wszystkich zapraszamy.